Witam wszystkich, ja oczywiście jestem Hincul i chciałem wam dzisiaj przedstawić mój kolejny nowy film z serii World of Tanks, a w dzisiejszym odcinku szalona bitwa. Tak szalonej bitwy dawno nie widziałem i z jednej strony, i z drugiej strony, z tego względu, że zaraz sami zobaczycie. Kolejna sprawa, chciałem ten pojazd wam też przedstawić, bo wielu z was się zastanawia, ciągle trwają misje na zdobycie pojazdu i wielu z was się zastanawia, co lepiej wziąć, czy Brazyliana Bulldoga, czy T-71 Wilkołaka. Myślę, że tutaj zobaczycie pewien obraz, jak ten pojazd potrafi być niesamowicie szalony, a jeszcze w rękach, można powiedzieć, wariata. Tutaj kolega naprawdę sporo kawał dobrej roboty zrobił, ale przy bardzo dużo sporym szczęściu, że tak powiem, i co drużyna przeciwna zrobiła, tego nie rozumiem. Zresztą sami zaraz zobaczycie. Oczywiście mowa tutaj o pojeździe M41B Brazilian Bulldog. Pojazd oczywiście premium, który możemy ciągle zdobyć w misjach, które obecnie są właśnie cały czas dostępne. No i bitwa Południowe Wybrzeże, bitwa standardowa. Kolega bardzo, można powiedzieć, agresywnie tutaj zagrał, ale miał niesamowicie wiele szczęścia. Zresztą sami zaraz zobaczycie, dawno czegoś takiego nie widziałem. Pierwsza sprawa, nigdy nie pojechałbym lightem tutaj w to miejsce, gdzie właśnie kolega jedzie. Z tego względu, że jeżeli drużyna przeciwna byłaby myśląca, no to wiadomo, z tamtej strony bardzo dużo pojazdów powinno nam się pojawić. Ale z tego co widzimy, nikt kompletnie, ale to nikt nie pojechał na wodę, oprócz, też tego nie rozumiem, jednego Leoparda jedynki, gdzie bardzo miękki pojazd i jest to czołg średni, powinien pojechać zdecydowanie na środek, a kolega pojechał sobie tak jak mniej więcej jadą tutaj niszczarki, ewentualnie czołgi ciężkie. No i zobaczcie. No tutaj kolega ma akurat wsparcie, Rokol 95 ma wsparcie z tyłu od drużyny. No i prawdopodobnie zaraz Leoparda nie będzie. Jeżeli nikogo nie ma więcej poza tym Leopardem, no to drużyna, można powiedzieć, oddała flankę, co tego się nie robi. Ale zobaczcie, drużyna Rokola tak samo oddała flankę, można powiedzieć, drugą. Chociaż tutaj te pojazdy, które stoją na D6-7 na tej kampie, no można powiedzieć, ta niszczarka, która jest na linii 0, ma wsparcie od artylerii i od tych właśnie czołgów ciężkich. Także tamta flanka w miarę jest ogarniana. Ale ta flanka drużyna przeciwna zupełnie jej oddała. No i był sobie Leopard 1.
A tutaj kampi Borsuk. Jeżeli chodzi o sam pojazd, działo mamy 90 mm. Pojazd jest bardzo zwinny, bardzo szybki, 72 km z groszem na godzinę. Tylko tak, tutaj zobaczcie, na pociskach tych standardowych nie mamy w ogóle pocisków AP, czyli przeciwpancernych. Mamy za to dwa rodzaje pocisków burzących i jako pociski premium mamy kumule, czyli pociski hity. Z penetracją, jeżeli chodzi o właśnie te pierwsze pociski, tutaj mowa tutaj o burzakach, mamy tylko 102 z uszkodzeniami 320. Na pociskach hitach mamy bardzo dobrą penetrację 250, z uszkodzeniami mniejszymi 240. Czas celowania 2,30, celność 0,38, jak na lighta, no to można powiedzieć, że bardzo średnia. Zasięg spotowania ten pojazd posiada 400 metrów, to jest bardzo dobry wynik. Ale losowanie mamy oczywiście do dziesiątek, tak jak tutaj właśnie kolega rozgrywa potyczkę z dziesiątkami i to z nie byle jakimi, bo mamy sporo E5, jest oczywiście cały czas jeszcze Gwiazda Śmierci, jest esetka. Naprawdę tutaj na tak małej mapie sporo wylosowało tych pojazdów 10 poziomu. Pojazd posiada 510 koni mechanicznych. Oczywiście pojazd możecie zobaczyć wokół Hincula, też pojazd chyba ten przedstawiałem, jak się nie mylę. Współczynnik mocy koni na tonę to jest bardzo ładny wynik, też prawie 22 konie na tonę. No i teraz co się dzieje? Bitwa można powiedzieć trochę wyrównana, ale drużyna przeciwna zaczyna podjeżdżać pod bazę wroga, znaczy pod bazę wroga, pod bazę Rokola. I będzie ciężko naprawdę ją obronić, z tego względu, że tamta flanka zupełnie padła. Jest sporo pojazdów przy właśnie bazie zielonych. No i zaraz zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Kolega tutaj naprawdę dość ostro raszował. No i cóż. Obrona bazy. Niewiele tych pojazdów broni tej bazy. Jest Tortoise, tutaj jedzie M103, kolega gra w Plutonie. Na szczęście drużyna przeciwna, drużyna Rokola pomału się wraca, ale drużyna przeciwna, zobaczcie, praktycznie wszyscy prawie wjechali na kapa. I jest to E-setka, jest to E5, druga E5, jest I7 i te pojazdy są prawie na fullu. Kolega tutaj niesamowicie ryzykuje. Zobaczcie, <laughs> co on wyprawia. To jest coś niesamowitego. Naprawdę sporo szczęścia tutaj kolega ma. Ale najważniejsze jest to, że no, zbija tą bazę. Obija pojazdy, wykorzystuje niesamowitą prędkość pojazdu, jakim jest właśnie Brazilian Bulldog.
Dobija, można powiedzieć, ogryzki. No i zobaczcie, <laughs> jak drużyna przeciwna dała, można powiedzieć, tyłka. Takimi pojazdami nie potrafili, można powiedzieć, wygrać z Lightem. Tutaj jeszcze właśnie Tortoise bronił bazy. No i kompletnie w ogóle nie zwracają uwagi tutaj właśnie na kolegę. I zobaczcie, co tutaj się stało. To jest makabra, nie? <laughs> Tyle pojazdów 10 tieru i to nie byle jakich, takich twardych. I cóż, bitwa przegrana. Piękne uszkodzenia, 4200 tak samo za spota, też 4300, także wynik bardzo ładny, spory zarobek z tego co widzimy. To była szalona bitwa, nie polecam, naprawdę nie polecam, nie róbcie takich bitew, bo to tutaj można powiedzieć o sporym szczęściu, aczkolwiek no niesamowicie efektowna bitwa i cóż, totalne jolo. I jeszcze jedna rzecz, czy warto Brazyliana wybrać, czy Wilkołaka? Sami zdecydujcie. Cóż, żegnam się, trzymajcie się, do usłyszenia, hej.